Mamy kwestię jeszcze trzecią. Bardzo ładnych rzeczy, które chciałabyś mieć, bo będą ładnie wyglądać, ale masz inną rzecz funkcyjnie, użytkowo taką samą, ale nie wiem, nie wiem, w innym kolorze, w innym fasonie, albo masz ją od dziesięciu lat i chętnie byś wymieniła na coś nowego.
Hmm.
No są takie rzeczy.
No, bo jesteśmy estetami po prostu, tak?
Em,
I czasem nam się coś podoba.
e, tak, ale, e, myślę, że już jestem w tym wieku, że doskonale wiem, że to nie ma sensu i poczekam sobie, aż, e, tamta rzecz mi się zepsuje i sobie kupię nową.
Mhm.
Wtedy inaczej, no nie? Znaczy nową w sensie tamtą wyrzucę, bo nie wiem, zużyła się, e, bądź zniszczyła, a kupię nową.
Mhm.
Bo umówmy się, czy to będzie w kolorze srebrnym czy złotym. Durszlak na przykład.
Mhm. Nie wpływa na funkcję.
Nie.
Ja mam tak z rzeczami, które mm, przyszły do mnie e, w spadku mm, i mam jakieś tam pojedyncze talerzyki, e, jakieś pojedyncze e, kubeczki, które są tam, mają jakąś wartość sentymentalną. I mam też kryształy jakieś pojedyncze, takie wiecie, P R L-owskie.
I po co ci to?